Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dzisiaj e, wspólnie z przedstawicielami spółki Ernst and Young podpisaliśmy umowę na wykonanie bardzo ważnego dokumentu. E, Studium potencjału i kierunkowych funkcji rozwoju Podczela, osiedla Podczele. Tym samym po raz pierwszy w tak kompleksowy sposób eksperci przeanalizują potencjał i wypracują odpowiedzi na pytanie, jak i w jakim kierunku nasze osiedle, osiedle Podczele powinno się rozwijać. Propozycje, które zostaną przedstawione, one będą wynikały z analiz obszarów funkcjonowania naszego miasta, ale również obszarów, które są związane z polityką przestrzenną czy też z ekonomią. No i nie ukrywam, że wytyczne, które zostaną wypracowane, będą nam pomocne i potrzebne w przygotowaniu konkursu architektoniczno-urbanistycznego, bo taki konkurs zakończy pracę nad opracowaniem całej strategii rozwoju funkcjonowania osiedla Podczele. Mam świadomość, że takie przemyślane działania będą trwały pewnie miesiące, a może nawet i lata, ale zależy mi na tym, żeby wszelkie działania, które będą podejmowane i wszelkie zmiany, które będą następowały na tym osiedlu, były zmianami przemyślanymi i takimi strategicznie opracowanymi. Nie ukrywam, że takie systemowe podejście do opracowania tej strategii jest pomysłem pana architekta miejskiego, pana Adama Zwolińskiego. I pozwolicie Państwo, że właśnie w tej chwili oddam głos panu architektowi, panu Adamowi Zwolińskiemu, który opowie Państwu nieco szerzej o tym dokumencie. Bardzo proszę.
Dziękuję, Szanowni Państwo. Jest mi niezmiernie miło po raz kolejny przekazywać komunikat w sprawie postępowania prac nad, nad, nad postępem rozwoju działań dotyczących Podczela. Chciałem powiedzieć, że cieszę się bardzo, że konsekwentnie udaje się realizować te kroki. Dziś jest ten etap, kiedy nie będę Państwu ja miał już przyjemności relacjonować, relacjonować tego wszystkiego, co się wydarzy. W najbliższym czasie są z nami przedstawiciele firmy Ernst and Young, która została wyłoniona w trakcie postępowania, które przeprowadziliśmy około dwóch miesięcy, dwóch miesięcy temu. Dziś z ich ust Państwo usłyszycie, jak będzie wyglądał, jak będzie wyglądał harmonogram naszej najbliższej pracy. Pragnę tylko przypomnieć, że umowa, umowa współpracy z państwem opiewa okres ośmiu miesięcy, po którym, po których otrzymamy raport końcowy zawierający zarówno analizę, wieloaspektową analizę potencjału rozwoju naszego obszaru Podczela, jak również będzie ona zawierała wkład do wspomnianego przez panią prezydent konkursu urbanistyczno-architektonicznego, który pokaże nam jakby masterplan zagospodarowania przestrzennego tego obszaru. Myślę, że z mojej strony to wszystko, ponieważ już o szczegółach najlepiej powiedzą eksperci, którzy są z nami. Dziękuję.
Ja może Z Dominikiem Wojdatem, dyrektorem z naszej grupy, powiem kilka słów najpierw o, o w ogóle naszej firmie i troszeczkę o naszym doświadczeniu. Tak jak pani prezydent wspomniała, reprezentujemy dział strategii transakcji. Mamy ponad dwadzieścia pięć lat doświadczenia w Polsce oraz w Europie w realizacji podobnych projektów, to znaczy takich analiz społeczno-ekonomicznych, urbanistycznych i projektów prowadzących do jakby optymalizacji zrównoważonego rozwoju. Znamy ten teren i robiliśmy podobne analizy dla zarówno większych i mniejszych miast Polski. Między innymi zajmowaliśmy się rewitalizacją twierdzy Modlin, rewitalizacją terenów już wiele lat temu manufaktury, która z sukcesem odnosi w Łodzi, która z sukcesem odnosi sukcesy od wielu lat. Jak, jak również terenami w, w, w Chrzanowie. Projektowaliśmy pierwszy w Polsce Ecodistrict dla Europejskiego Banku Inwestycyjnego, również rewitalizacja terenów Bazonu Różyckiego w Warszawie, w warszawskiej Pradze oraz szereg terenów w okolicach dworców kolejowych w większych i, i mniejszych miastach. Może Dominik byś kilka słów powiedział o tym konkretnym projekcie.
Dzień dobry Państwu. Ja powiem w kilku żołnierskich słowach na temat tego, jak wygląda plan naszej pracy, co będziemy robić w trakcie, w trakcie projektu i jaki charakter będzie miała tak naprawdę nasza, nasza praca. Pracę zaczynamy od analizy stanu obecnego. Będziemy badać, jak, jak obecnie wygląda dany teren, jak wpisuje się w kontekst tutaj zarówno lokalnie w Kołobrzegu, ale też na poziomie regionalnym, wychodząc szerzej na teren północnej, północnej Polski. Będziemy robić to na podstawie dokumentów dostarczonych przez miasto, badań do tej pory przeprowadzonych przez miasto, analiz i strategii również przygotowywanych na zlecenie, na zlecenie miasta. W dalszym etapie będziemy pracować nad analizą rynku, w tym wybranych segmentów rynku nieruchomości, które będą odpowiednie dla naszej, dla naszej analizy. To jeszcze będzie ustalone w trakcie toku prac, jakie dokładnie segmenty będą rynku będą, będą badane. Na dalszym etapie będziemy sprawdzać, czy też szukać i przedstawiać miastu projekty, wybrane projekty referencyjne podobne do danego projektu pod kątem lokalizacyjnym czy pod kątem potencjału. Na podstawie tych wstępnych analiz, które przeprowadzimy i zagranicznych projektów referencyjnych, przeprowadzimy z miastem czy z przedstawicielami Urzędu Miasta warsztaty, w ramach których będziemy wypracowywać potencjalne dalsze kierunki rozwoju tego kluczowego z perspektywy Kołobrzegu obszaru. No i wszyscy wierzymy mocno, że zakończymy nasze prace za te około pięć, osiem miesięcy, o których wspomniał pan, pan Adam, wypracowaniem takich kluczowych kierunków, które będą, klucz, kierunków rozwoju, funkcji, które będą kierunkami i wytycznymi dla konkursu architektonicznego. Dziękuję.
Jeśli mają Państwo pytania, to jest właśnie ten moment.
Powiedzieli Państwo o swoim doświadczeniu, faktycznie jest ono imponujące. Chciałam w związku z tym spytać, czy już dzisiaj możecie powiedzieć, co będzie determinujące w tym konkretnie przypadku? Czy możemy na przykład powiedzieć, że geografia, lokalizacja, infrastruktura bądź jej brak, bądź elementy społeczne, co tutaj może być takim elementem dominującym?
To wszystko, co Pani wspomniała, jest bardzo ważne i to wszystko na pewno będziemy brali pod uwagę. Natomiast dzisiaj podpisaliśmy rano, rano z przedstawicielami Urzędu Miasta umowę, więc jesteśmy na wstępnym etapie i nie chcielibyśmy mówić, co tak naprawdę tutaj potencjalnie może być, bo my tego dzisiaj nie wiemy. Będziemy to wiedzieli tak naprawdę dopiero w momencie, kiedy zanalizujemy twarde dane i kontekst całego projektu.
Czyli żadnych założeń na początku nie ma, tak?
Nie.
Znaczy te, te, te aspekty, o których Pani mówiła, są, są kluczowe, tak? Lokalizacja jest unikalna, tak?
Tak.
Będziemy brać pod uwagę potrzeby też społeczne, potrzeby mieszkańców, jak, jak również kwestie też ekonomiczne rozwoju tego, tego terenu. Także to jest, to jest ogromny teren, więc to też bierzemy pod uwagę. Bazujemy, tak jak wspominaliśmy, na naszych doświadczeniach, ale również na tym, co, co zastaniemy, tak? Do tej, do tej pory też takiej wiedzy nie mamy dokładnie. Będziemy się zapoznawać z wszystkimi danymi i, i, i analizami, które już miasto przeprowadziło, jak również będziemy nasze, w oparciu o naszą metodykę przeprowadzać nasze analizy.
Czy jest możliwe stworzenie takiego dokumentu wariantowego, dlatego że dla tego terenu są różne ograniczenia, które ograniczają jego rozwój, na przykład no, funkcja chyba bardziej uzdrowiskowa niż przemysłowa. Czy można stworzyć kilka wariantów do wykorzystania późniejszego bądź nie?
No tak.
Jak rozumiem, to jest kwestia dalej, dalej otwarta. My nawet o tym dzisiaj wcześniej rano rozmawialiśmy, czy, czy tutaj przedstawiciele Urzędu Miasta dopuszczają na koniec naszych prac tak naprawdę przedstawienie raportu wariantowego, czy mówimy o takich konkretnych kierunkach, które rzeczywiście muszą być uwzględnione w dalszym zagospodarowaniu tego obszaru.